Yo, siemanko, z tej strony Marek, znowu Pet Simulator. I teraz tak, była nagroda, kolejna. Kolejny konkurs. Dzisiaj też macie konkurs, oczywiście. Już wysyłamy. Teraz jeden jest zwycięzca, jeden wygrywa, bo po prostu mam jeden taki enchant. Już najpierw dodam enchant, później nick. To był ten, no tak. Dobra. I teraz nick. Jaki to był nick? Już sprawdzam. Ja sobie wylosowałem wcześniej. Tutaj jest. Dobra. I nick jest... O, tego jeszcze nie było. Trochę długi, no ale okej. Mam nadzieję, że wszystko dobrze piszę. No, dosyć dobrze. No to taki nick. I wysyłamy. Gratulacje. I wyślij. To jest ten enchant, tak. Pyk, are you sure? Yes. Wysłałem? Zobaczymy. I nie, nie wysłałem. No i nie wiem. Nie ma takiego nicku. Jeszcze raz spróbuję. Jak nie zadziała, to może źle wpisałem po prostu. Jak nie zadziała, to wezmę, wylosuję jeszcze raz inną osobę. Jak weźmie to samo, to jeszcze raz. I tak w kółko, bo się zgłosiły 3 osoby. Dwóm rozdałem w poprzednim odcinku, dlatego no, to dobrze wylosowało. No, taki nick, no, to dobrze wpisałem. Enchant ten. Czyli nie mogę tego enchanta wysłać. Bo jak nie mogę, to wyślę 3 miliony gemów, no. Nie mogę. No to jeszcze raz sprawdzę, czy w ogóle mam. Mam. To losujemy jeszcze raz. Poczekajcie, ja sobie szybciutko wylosuję. Już dodam ten enchant. Nie, 3 miliony gemów.
Dobra, enchant spróbujemy jeszcze raz. I uwaga, losuje się. Wy tego nie widzicie, ale ja losuję na telefonie. I jest zwycięzca. I to ten, dobra. Czyli teraz... Oj, nie tak. Dlaczego wy macie takie trudne niki, no? To jest podłoga, czy... Dobra, podłoga. Wszystko z drukowanymi. To jest oczy 0. A 0 też ktoś jest. Też ktoś, no to nie wiem. Nie wiem, co to jest. Kurde. To wygląda na oczy na 0. Na 0 to wygląda, no. Lepiej wiecie co, skopiuję sobie. Skopiuję, bo już nie wiem, po prostu nie chcę się pomylić, no. Dobra, już skopiowałem. Wklejamy i... No to było 0, no dobra. Jak to nie zadziała, wysyłam tej pierwszej osobie 3 miliony gemów i już. Bo nie wiem, czy mogę w ogóle takie enchanty wysyłać. Bo po prostu nie chcę was oszukać, no. Już? No to kropkę dodamy. No i tutaj wysłało. Ta mail sent. No to nie wiem, tam coś nie działało. No to widzicie, wysłane. Ja muszę sobie odkupić ten enchant, bo jednak korzystałem z niego, no ale niech będzie. Teraz tak. O, policja jedzie. Macie konkurs, dołączajcie do mojego klanu, serio. Nie ma żadnych wymagań. Ja was sobie tutaj dodam po prostu, jak napiszecie niki i napiszecie treść, że chcecie dołączyć do klanu. To wtedy ja was dodam, wy potwierdzicie i jesteście w klanie, no. Dobra. Mail wysłany, konkurs teraz będzie na... W ogóle Huge Pet raczej będzie na live konkurs na Huge Peta. To sobie wylosuję w specjalnym programie giveaway. A tutaj macie konkurs na odcinku na... Kurde, co to? Co tu mogę dać takiego fajnego? To jest już takie tanie? Kurde.
Ojej, oj. No nie wiem, co wam dać. Peta raczej nie. Właśnie tego wydropiłem wczoraj. To serio, to nie wiem jak. Ale jakoś się udało. Macie do rozdania, znaczy ja mam do rozdania dla was konkurs na... Kurde. Znowu jedna osoba wygrywa. I co to będzie? Załóżmy coś takiego drogiego, no. Niech będzie to. Dwie takie skrzynki. Bo gemów do tego nie mogę raczej dodać. To dwie takie skrzynki macie do wygrania. To jest jedna osoba wygrywa. Co musicie zrobić? Like, sub, komentarz z nickiem. I jak chcecie dołączyć do klanu, to z treścią chcę dołączyć do klanu. To wtedy, no. Wtedy was dodam. No to konkurs macie właśnie na to. Dobra. Teraz, czy Huge mogę już odebrać? Raczej tak. Uwaga, jest. Zaraz wam opowiem o niej historię, bo... Ten jeszcze, ten jeszcze, ten też i ten też już do odbioru. Dobra. Zaraz dodamy sobie tu Huge. Teraz tak. Historia. Ten w ogóle taka ciekawostka, wydropiłem go tam 2 godziny, 3 godziny po update'cie, 3 godziny nawet. No i po prostu otwierałem jak każdy te golden jajka. Tam w X-ie. I miałem go siódmy na świecie. Siódmy. On był mega drogi. Mega. No ale jakoś tak sobie wziął. Moim zdaniem ten powinien być droższy od tego. No ale w każdym razie mega się tym jarałem. Jak wrzuciłem coś na YouTube'a chyba jakiś short ze screenem, to pisali ludzie, że to jest podróba. To jest inny po prostu, inna gra normalnie. A ja to w tej, no taki był rzadki, że nie chcieli wierzyć. Ten, ja sobie po prostu zostawiłem w tle Pet Simulatora i zagrałem w jakąś inną grę, już nie pamiętam jaką, no i po prostu patrzę, no i jest huge. Ten kupiłem, no i dalej nie ma. Te jeszcze są chyba tak. Ten kupiłem, ten... Oj, oj, oj. To są takie historie serio. Były święta. Oczywiście jak każdy otwierałem, bo był nawet Titanic do wydopięcia. No, do wyklucia, no. Na początku tego pingwina trafiłem, którego już jakby straciłem. Bo wymieniłem go na jakiegoś innego huge'a i go sprzedałem. W ogóle nie wiem, czemu go sprzedałem, bo chciałem gemy. Chyba takie trafiłem dwa.
Jednego oddałem koledze i jakby mnie oskamował, no. No i zostałem z jednym, no. Ale ja mogę sobie kupić kolejnego, to jakby, no nie jest jakiś żal. Zaraz włożymy teraz oczywiście, czy będzie tutaj jakoś 300 tysięcy gemów, please, no. 125, no nie jest najgorzej, no ale też najlepiej też nie. Postawimy tutaj, zostawimy 30 takich. Huge już dopełnimy. Jest akurat 12, no to o 12 jutro odbierzemy sobie. Te same w sumie. Na 4 dni czy na 12. Właśnie, koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy jak na przykład zostawię to na 30 dni i nie będę grał 5 dni, czy mogę odebrać nagrodę za 5 dni? Czy to jest... Resetuje się i czy będę mógł za 5 dni, czy za jeden dzień? No bo to nie wiem. 12 dni trochę dużo. Ale też więcej się zarabia. Ale nie, no tak, że w sumie potrzebuję te 4 dni. I już mogę wam chyba zdradzić, co wam rozdam na live, jakiego huge'a. Ale to zaraz. Zaraz wam powiem, pokażę. I tego jeszcze wkładamy. I jest ok, dobra. Teraz tak. Huge na live na pewno będzie rozdane, no tyle powiem. Jaki to będzie? Każdy ma historię. Kupowane nie mają historii. Ja myślę, tego prawie każdy ma, no, tego raczej też. Mozaik wątpię. Myślę, że powtórka na przykład. Znaczy nie, no bo ja po prostu kolekcjonuję te huge, no rozdam wam. Teraz tak. Happy Dog to nie będzie. Na pewno. Hell Dog też nie. Happy Computer. No nie wiem, no ale tani jest. To też raczej nie. Najwyżej Golden. Ale to taki raczej nie. Chyba takiego wam rozdam. Takiego albo jeszcze tego Mozaik. Jeszcze nie wiem, no ale. Jeden z tych huge po prostu. Goblin też ma swoją historię. No ale. Dobrze. Wracając do odcinka. Co my w tym odcinku będziemy robić? Jak chcecie mi wysyłać mailboxy i nie wiecie, gdzie jest mój nick, bo ja nie pokazuję na filmach, to w opisie piszę niki. Znaczy piszę mój nick, że coś tam możecie wysyłać prezenty pod ten nick. I to jest mój nick, po który wyślecie, to na filmie odbiorę i was pozdrowię. Nie, jak coś będzie nie halo, coś nie halo będzie, że za drogie to coś, to odeślę najwyżej.
No ale tak to możecie śmiało wysyłać. O, fajna poza Preston, serio. To co? Teraz tak. Szczęście sprawdzimy oczywiście. Szczęście będzie na tej mapie. Może postawimy na Huge'a też. Ile biletów? 10? Nie no, 90 tysięcy, nie ma szans, że wygram, no ale może. Wszystkie nie będę stawiał tam. Mogę spróbować 15. Ile procent? 83, znaczy nie, że no, 0.0. 83, to jest malutko, no. Malutko. Przejdziemy z dwa razy, bo też nie chcę was zanudzać, a wolę nie robić cięć, żeby to było wszystko legitne, wiecie. 800 tysięcy. Jest dalej. Szósty pokój. No i mogłem odebrać, no ale trudno. Tam milion to też jakaś niefajna nagroda. No, poczekamy chwilę. Preston, możesz mi sprzedać? Skąd ja mam tyle gemów? A, Huge odebrałem, no zapomniałem. Takie wskoczyły mi gemy i skąd to mam? Tutaj polecam to wam dobić, ale ja nie mogę niestety, bo nie kupiłem sobie tych, no. A to tak wszystkie to kosztuje ze 3000 tych dolarów, to jest jakieś 3 miliony gemów, no to wiecie. No. Zaraz się skończy czas. To sobie szybko wejdę. I zobaczymy, co wyleci. Właśnie huge założę, bo zapomniałem. Nie, czy są założone? Ta, założone, jakie włożyłem jeszcze raz. No widzicie, już zapominam, no. Zapominam w młodym wieku. Bo ja nie jestem jakiś stary. A i w ogóle kupiłem pozę chodzenia i jeszcze emotkę, zaraz wam pokażę jaką. Właśnie nie wiem, jak zaczynać filmy, tak z takiej pozycji, czy właśnie z emotki. To też możecie napisać w sumie. No i clown, nie udało się. Teraz tak. Emotka. Gdzie to zrobić? No tutaj na przykład. O. Emotki i taka jest. No myślę, że fajna. Wydałem ogólnie na to całość 100 robuxów. Zamierzam kupić inne chodzenie i te pływanie i tak dalej za 250, ale muszę sobie dokupić robuxy.
No, premium nie kupuję, bo może w przyszłości. No ale premium wolę nie. Ale tak Robuxy za jakieś 300 zł mogę dokupić, no. To będę miał na filmy przynajmniej. I dla was na konkursy. To przypominam, macie konkurs na... Na co to było? No i zapomniałem, muszę zobaczyć na filmie. Właśnie, na to. Na dwie takie skrzyneczki. Macie konkurs, jedyne co musicie zrobić: like, sub, komentarz z nickiem. No i wszystko. To do zobaczenia w następnym filmie. Robimy chyba daily tydzień, nie wiem. No, to pa widzowie.